Dajemy radę, to
Kobiece nosisz co innego.
Słuchaj, do tego stopnia, że nauczyć opier dopiero się zaczęli
Dokąd?
Wychodzić na tylną część jachty, z tego względu, że będziemy cumować i tutaj nasza obsługa, panowie z obsługi będą walczyć o to, żebyśmy bezpiecznie przycumowali. Natomiast e, tak jeszcze dla ciekawostki powiem Państwu, po Państwa prawej stronie, także po prawej stronie jachty, tak za nami z tyłu zostawiamy za białą mgłą półwysep Datça. Jest to miejsce. Także na koniec, jak będziemy dopijać, ja jeszcze Państwu powiem, jak zorganizujemy się do autokaru. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, halo? Grzesiek, Grzesiu, Bardzo proszę o